trzydzieści tysięcznych za ziemią. Nie, wyjebałem się. Fuck. Kurde. I co, master jebnie pole position? Jebnął. O jedną tysięczną, czy mi się wydaje? Czy...
Czekaj, bo opuściłem sesję, już ci powiem.
O dwie tysięczne! Dwie tysięczne przed suchym.
Przed kim? Ojej. Bliziutko.
O kurwa.
Dwa dziewiąty jestem, ty.
Dwie tysięczne, Mirori, Mirori.
Za mną kapucyn. Za mną kapucyn, dwie setne, ty.
Ty, to te kółko takie spizdy zrobiłem, naprawdę. Pierwszy sektor się poprawiłem, no i się wyjebałem na eskach. Ajaj.
No nie! Rozjebali mi skrzydło. Jestem bez skrzydła. Oj, chuj.
Ja jestem pierwszy.
Nie wiem, czy jechać zmieniać. Jakbym teraz dwa razy medy zajebał?
No może spróbować.
To jadę?
Tak, powinieneś dojechać.
That's a strong start. Well done.
Ruś, ale nie zamykaj.
Jakoś mało F P S-ów mam, nie podoba mi się to.
No, muszę liczyć na to, że wyjedzie safety car. Tak to mam po wyścigu.
That was the fastest lap of the race. Keep this up.
Fajny bot ropucha.
Blokował cię?
Nie no, troszkę, nie, dobra, nie.
Green flag.
No to już co tam przewagę zrobiłeś.
No, mam dwie sekundy prawie.
Który wyjedziesz?
Release, please.
Yy, zaraz zobaczymy. Za biceps, nie, za Jukensem był dwunasty wyjadę.
No tak, bo to ten...
Okay, stay clear of the white line on the exit.
Ja tracę do nich dwadzieścia sekund, więc...
You'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
Nie umiem tego czasu nadrobić, kurwa.
Od boksy jedzie, bo jest na softach.
Yellow flag.
Ktoś się wyjebał.
Our gap to the car in front is nine point two seconds.
Wyjebał się ktoś?
A nie, to bot chyba zatrzymał się. Rolalos box. Dobra, Freer. Focus.
A na czym, na czym rozjechał?
Medach.
W Menach.
Tak. Przegryw box. Z medów, a reszta chyba przede mną na hardach wszyscy już.
Gap to car in front is three point four seconds.
Tak, Miziu, Tele i Biceps na hardach. Kurwa, Tele! Tutaj mu w dupę wjechałem. Dobra, on musi chyba, on teraz będzie zjeżdżać chyba. Oby. Biceps box. Dobra, ten też box, dobra.
We're approaching the pit window.
You want to pit this lap? This is your final lap, final lap of the race.
O, ziemia, to ja po świeże softy.
There's only one lap of fuel remaining.
Jest! W końcu! Uff.
Gratulacje.
Gdzie no?
Nie no, moglibyśmy dowieść dobre punkty w tym wyścigu. Jakby mnie nie rozjebali.
Kurde.
Czemu Kapucyn jest za mną?
Czemu Kapucyn jest szesnasty?
Czemu Kapucyn jest szesnasty?
Jakiś desynchron? A który on dojechał?
Nie wiem, co się stało.
Ja nawet nie wiem, który on... Jakiś desynchron chyba, bo Dżukens siódmy, ósmy, Misiu? Jakiś desynchron chyba.
Nie, Dżukens chyba dojechał tak.
Rulek w punktach dziesiąty. Ale to, ale to chyba przez Kapucyna.
Nie, przeskoczył Kapucyn już.
Ja pierdzielę. Vamos! Vamos! W końcu cieszynka, ta co z F dwa. Słynna.
Więc Mercedes. Tak jest. This is it. This is it, guys.
O Boże. Pierwsze zwycięstwo. No, ostatnie dwudziestego piątego czerwca, ale to w splicie drugim. No teraz już wszystkie daty się zmieniły. Ale kurwa, jaki start miałem. To jest P cztery na P jeden dive bomba, tego zrobiłem. No to już muszę pokazać. Ja pierdolę. jeden osiem.
Ale tempo stabilne było.